Tada! Hej, tutaj Oliwia i witam Was znowu na moim kanale livquebooks. Ja wiem, filmu nie było od 3 albo 4 miesięcy. Już zaraz Wam wszystko wyjaśniam, tylko po prostu najpierw chciałam się przywitać. Miło mi Was wszystkich widzieć, a raczej czytać Wasze komentarze i liczyć się po prostu z tym, że tam jesteście i że mnie słuchacie i że oglądacie. Więc zacznę od tego, czemu mnie nie było. Od października zaczęłam studia, studiuję informatykę i pod koniec września zaczęły się już studenckie integracje, spotkania, więc ja byłam po prostu cały czas w tym takim, powiedzmy, studenckim świecie. Myślałam tylko o imprezkach, o poznawaniu nowych ludzi, byłam taka mega zajarana. No i niestety BookTube i Bookstagram poszedł w odstawkę. Przestałam w ogóle chcieć cokolwiek nagrywać, robić zdjęcia, no i na Bookstagram wróciłam po miesiącu. Tutaj powrót zajął mi trochę dłużej, potrzebowałam trochę więcej motywacji, ale to też związane jest z jeszcze jedną rzeczą, o której zaraz powiem. W międzyczasie trafił się też ultra krótki związek, który był totalnym niewypałem, który również zabrał po prostu dużą część mojego czasu i myśli, co okazało się, że poszło z jednej strony na marne, z drugiej strony się dużo nauczyłam, więc plusy i minusy. Ale dzięki Wiktorii Dirty Reading, do której konta macie link w opisie, postanowiłam wrócić i jej dedykuję ten film, <laughs> ponieważ to ona powiedziała, że moje vlogi są super i że super się to ogląda, i potem zrobiłam taką mini ankietkę na story i dużo z Was odpowiedziało, że chcecie vlogi, że nie przeszkadza Wam brak siedzonych filmów, więc superowo. A tą drugą rzeczą, o którą mi chodziło, i okej, będziecie się teraz śmiać, ale jest to, że po prostu nie lubię takich siedzonych filmów, do których muszę się przygotować, pomalować, napisać scenariusz. Okej, ja wiem, że teraz siedzę na kanapie i jestem pomalowana, mam zrobione włosy i w ogóle, ale to jest coś zupełnie innego, bo do tych siedzonych filmów, tak jak powiedziałam, muszę pisać sobie scenariusz, rozkładać cały sprzęt, czasami okaże się, na przykład zapomnę włączyć mikrofon, więc muszę wszystko nagrać od nowa, a takie luźne vlogi nagrywam komórką, co jest dla mnie dużo łatwiejsze i dużo przyjemniejsze. No i tak to wszystko będzie teraz wyglądało. Wiadomo, będą się może tu pojawiały takie elementy, które byłyby w siedzonych filmach, czyli podsumowania czy tagi. Zobaczę, jaką będę miała ochotę. Chcę też Wam pokazać troszeczkę więcej mojego prywatnego życia, jakichś moich prywatnych poglądów, nie wiem, sposobów na życie i tak dalej. To wszystko będzie tutaj. Będą też dyskusje, ale to dowiecie się w późniejszej części filmu. No i już koniec tego paplania, w sensie paplania o tym, dlaczego wracam i pokazuję Wam, co będę w tym tygodniu czytać. Jak na razie wybrałam dwa tytuły, może sięgnę po trzeci, ale to wszystko zależy od tego, jak mi się tam zgra nauka, bo mam mnóstwo zaliczeń, jakiś kolokwium, zaraz też sesja, w której mam dwa egzaminy, więc to jest priorytet. Książki tak na boku. I pierwsze, co Wam pokażę, to książka, którą dostałam od wydawnictwa Jaguar i jest to Truly Avy Reid. Ja sama do końca nie jestem pewna, o czym opowiada fabuła, pamiętam jedynie, że jest bohaterka na studiach, więc już czytamy opis i dowiadujemy się, jaką historię poznam. Andy ma nie za wiele pieniędzy, za to wielkie plany na przyszłość. Przyjeżdża do Seattle na studia, które rozpoczęła już Jude, jej przyjaciółka. Dziewczyny marzą o założeniu w przyszłości własnej firmy, ale na razie trzeba postudiować i jakoś zarobić na życie. Już pierwszego wieczoru Andy idzie z przyjaciółką do modnego wśród studentów klubu Masons, gdzie podobno szukają kogoś do pracy. Wspomina o tym sympatycznemu barmanowi, który informuje o sprawie swojego szefa. June, atrakcyjna, pewna siebie, nie znosi natrętnych facetów. Dlatego, gdy jeden z nich nie daje za wygraną i próbuje rozpocząć rozmowę, postępuje jak bohaterka najbardziej kiczowatych komedii romantycznych, czyli wylewa mu drinka na koszulę. Celowo. Sprawa się nieco komplikuje, gdy okazuje się, że rzekomy natręt to właściciel klubu, który podszedł do dziewczyn, chcąc zaproponować jednej z nich pracę. Koniec końców Andy zostaje barmanką. Andy i Cooper, drugi barman, pracują razem i szybko zaczyna się między nimi klasyczna gra w przyciąganie i odpychanie. Ale Andy dostrzega w pewnym momencie, że świat Coopera jest silnie potrzaskany. Dlaczego? Czyli mamy studencki romans. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Wiecie, sama tutaj jestem w studenckim klimacie, którego nie do końca mogę zasmakować przez lockdown, więc może chociaż ta książka sprawi, że będę odrobinę podekscytowana. A drugie, co mam, to Na zawsze, ale z przerwą Taylor Jenkins-Reid. Jeśli oglądacie moje filmy od samego początku albo obserwujecie mnie na Insta, to wiecie, że ubóstwiam Siedmiu mężów Evelyn Hugo. To była moja ulubiona książka 2020 roku. To jest debiut autorki. Ja czytałam dużo jej opowieści obyczajowych. To jest chyba ta ostatnia, po którą jeszcze nie sięgnęłam. I one mi się tak średnio podobały, ale mam nadzieję, że Na zawsze, ale z przerwą nie będzie złe. Nawet jak nie stanie się moim ulubieńcem, to liczę, że będzie mi się podobać. I tutaj chyba mamy historię małżeństwa, które rozstaje się na rok, czy coś takiego.
Dobrze, to jednak nie jest o parze, która rozstaje się na rok. Może tutaj też po prostu przeczytam opis. Jestem beznadziejna w opisach, bo ja sięgam po książki nie wiedząc, o czym one są, więc słuchajcie. Elsie Porter to dwudziestokilkulatka, której codzienność składa się ze stałości, przewidywalności i pizzy z ulubionej knajpki. Kiedy w deszczowy pierwszy dzień nowego roku Elsie wpada odebrać swoje zamówienie, nie spodziewa się, że to właśnie teraz w żółtych kaloszach i z mokrymi od deszczu włosami pozna miłość swojego życia. Szybko staje się oczywiste, że Ben i Elsie byli sobie po prostu przeznaczeni. Uczucie rozwija się błyskawicznie i para, którą w styczniowe popołudnie połączyło gorące uczucie, już w maju przysięga sobie miłość i wierność na zawsze. Kilka dni później mężczyzna ginie w tragicznym wypadku, a świat Elsie rozbija się na milion kawałków i wydaje się, że nic już nie zdoła go posklejać. Nie wiem, czemu wydawało mi się, że to jest o małżeństwie, które rozstaje się na rok, ale jak się okazuje, nie jest. Wyczuwam dosyć smutną pozycję. Zobaczymy, czy mnie wzruszy. O książkach już Wam opowiedziałam, wytłumaczyłam swój powrót, więc możemy z pełną parą zaczynać ten film, przechodzić do tych fajniejszych, dynamicznych części i widzimy się w następnych klipach.
Daily Life of Olivia. Przyszła do mnie wielka paczka z butami z Zalando i będziemy je wszystkie mierzyć.
I'd write you love letters if I could write. I'd take you to places if I could drive. But maybe, baby, come pick me up, maybe. 'Cause I think together we'll be just fine, fine. If you could follow me, come take my hand, you'll see I'll be myself in time, time.
Jeśli lampa będzie mi się trochę odbijała w okularach, to strasznie Was za to przepraszam, ale jeśli nagrywam bez lampy, to jest po prostu taka pikseloza i kasza, że no nie da się, więc lampka musi być, mimo tego, że chciałam stworzyć taki, wiecie, ciepły klimacik, tutaj mam obok siebie zapaloną świeczkę i mam takie fajne żółte światło. Nie, nie mogę bez lampy. Mam kilka zastrzeżeń co do tej książki, ale staram się tak za bardzo na nich nie skupiać, ponieważ wiem, że nie mogę zbyt dużo wymagać od Truly, jako że to miała być po prostu czysta rozrywka, a nie literatura wysokich lotów. No i generalnie historia przedstawiona w tej książce to taka historia z Wattpada. Jeśli czytaliście kiedykolwiek coś na Wattpadzie, to na pewno wiecie, o co mi chodzi, bo tutaj jest podobny klimat, to znaczy większość zachowań jest przewidywalna, często na Wattpadzie styl pisania też nie jest zbyt dobry, ale w tym przypadku nie mam nic do zarzucenia, ponieważ Ava Reid pisze naprawdę spoko. Pojawia się nawet dużo opisów, czego totalnie się nie spodziewałam, bo zazwyczaj w takich nastoletnich książkach tych opisów jest mniej, a szczególnie w takich romantycznych historiach. No ale
Nie do końca gra mi cała ta historia miłosna, ponieważ bohaterowie zakochują się w sobie, praktycznie się nie znając. Oni w ogóle ze sobą nie rozmawiają, tylko na siebie wpadają, patrzą, oczywiście mnóstwo opisów, jak to on, ale on ją przyciąga, coś tam, odchodzą i tyle. Jakby takich czystych rozmów pomiędzy dwoma głównymi postaciami w tej książce jest naprawdę mało i dla mnie to jakby się nie skleja. Nie rozumiem, jak mógł powstać pomiędzy nimi romans i niestety to jest największy minus tej książki. To miał być tak naprawdę główny punkt powieści, a on po prostu mi nie pasuje. To są chyba takie główne przemyślenia, jakie mam co do Truly. Nie uważam, że to jest jakaś super zła książka. Naprawdę nie czyta się tego źle. Tak jak wspomniałam wcześniej, styl Avy Reid nie jest zły. Po prostu no ja nie kupuję tej fabuły, ja nie kupuję tych bohaterów, ale wydaje mi się, że gdybym była młodsza, to odebrałabym tę lekturę troszeczkę inaczej, ponieważ bardzo przypomina mi taką, chyba była trylogia Estelle Maskame, jakoś tak nazywa się ta autorka, pewnie to Wam gdzieś podrzucę fotki. Bardzo podobny styl, w bardzo podobny sposób rozwija się historia. Może dlatego, że książka Estelle chyba na początku była wydana na Wattpadzie, napisana, jakby publikowana na Wattpadzie, dopiero potem ją wydano. W tym przypadku nie wiem, jak jest, ale jakby to jest taki podobny książkowy styl. Finalnie daję Truly, waham się, pomiędzy 5 na 10 a 6 na 10, ale tak coś pomiędzy. I wydaje mi się, że ta historia przypadnie do gustu jednak młodszym odbiorcom, takim, nie wiem, 13 do 16. Dla mnie jako osoby 19-letniej po prostu było to takie może zbyt naiwne i no nie kupuję takiego rozwoju relacji, jednak książka nie jest zła. Ja już zaraz lecę spać, bo jutro mam zajęcia na 8. Mam nadzieję, że też podobała Wam się taka forma Spend a Day with Me. Chciałam dać coś innego do tego vloga, coś czego jeszcze nie robiłam, nie tylko o książkach, tak jak wspominałam na samym początku. I liczę na to, że Wam też się to podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, czy w ogóle chcecie, żebym kontynuowała takie wstawki we vlogach, czy jednak Was to troszeczkę nudzi. Ja na pewno wrócę do Was jutro lub pojutrze z opinią o Na zawsze, ale z przerwą.
Dzisiaj mamy sobotę. Ja nie odzywałam się do Was przez 2 dni, ponieważ były one dość chaotyczne. Mało czytałam, dużo się działo, skupiałam się na nauce, bo to już były moje praktycznie ostatnie dni tego semestru. Jeszcze w poniedziałek mam jedne zajęcia, no i wiadomo, zaliczenia i na tym też się skupię w ten weekend. Dlatego Na zawsze, ale z przerwą przeczytałam gdzieś, no prawie połowę i na początku podobało mi się.
Nie miałam naprawdę nic do zarzucenia. Jednak z czasem zauważyłam, że bohaterowie i relacja w tej powieści są bardzo wyidealizowane, nie mają naprawdę żadnych wad, a postaci również eliminują ze swojego życia innych, którzy mają poglądy odmienne, no bo przecież po co nam tacy ludzie w życiu? Lepiej nie mieć kontaktu z rodzicami, bo przecież oni się nie znają, a oni nie wiedzą, jak to jest mieć taką niesamowitą, romantyczną relację. Jakoś mnie to troszeczkę irytuje, nie lubię takich perfekcyjnych postaci, bo oczywiście nie ma perfekcyjnych ludzi, nie ma perfekcyjnych relacji. A właśnie to jest pokazane w tej książce. Zobaczymy, jak będzie dalej. Może Taylor Jenkins-Reid odpuści sobie ten idealizm, sama nie wiem. Ale chciałam też Wam pokazać jeszcze jedną książkę, którą dostałam wczoraj od wydawnictwa Marginesy. Jest to Mój tata Panda. Mamy tutaj historię samotnego ojca, którego syn nie odezwał się od ostatniego roku, kiedy zmarła jego matka. No i pewnego dnia ten ojciec traci pracę i kupuje taki kostium pandy i postanawia zacząć zarabiać po prostu na ulicy jako taka przebrana panda, że ludzie sobie mogą z nią robić zdjęcia, jakieś występy i tak dalej. No i zauważa, że jacyś chłopcy znęcają się nad jego synem. On obrania tego syna tak automatycznie. No i nagle okazuje się, że ten syn się odzywa i odzywa się do tej pandy i zaczyna się jej zwierzać. I pojawia się tu konflikt, czy dalej udawać tą pandę, czy wyznać synowi prawdę. Wydaje mi się, że będzie to niezwykle wzruszająca lektura. I już boję się po nią sięgnąć, bo czuję, że będę płakać, ale jest w ogóle prześlicznie wydana i ma taką fajną okładkę z takimi wypukłymi jakby włoskami, tak jak naprawdę panda ma. I bardzo dziękuję wydawnictwu Marginesy za ten egzemplarz. Recenzja na pewno niedługo pojawi się na moim Instagramie. Plan na resztę weekendu to chillerka połączona z nauką. W poniedziałek mam kolokwium z całek. Co prawda już się uczyłam, ale wiadomo, jeszcze kolejna powtórka nigdy nie zaszkodzi. I też chcę powiedzieć, że jeśli mam w tym vlogu cały czas taką samą fryzurę, to nie dlatego, że nie myję włosów przez tydzień, tylko po prostu po umyciu zakręciłam je sobie jeszcze raz.
Czas na zakończenie vloga, jednak zanim przejdę do podsumowania, chciałam wspomnieć jeszcze o czymś nowym, o czym mówiłam już na samym początku, a mianowicie wprowadzam do filmów coś nowego, czyli dyskusję. Na Instagramie pod każdym postem zawsze zadaję Wam jakieś pytanie i sobie rozmawiamy w komentarzach. I ja to po prostu uwielbiam, ponieważ dochodzi wtedy do takich fajnych interakcji. Ja czuję, że jestem w tym razem z Wami, że mam jakichś nowych, fajnych znajomych, poznaję różne Wasze opinie i to samo chciałabym robić tutaj. Dlatego postanowiłam, że co któryś filmik będę zarzucać jakimś tematem, będę czekać na Wasze odpowiedzi w komentarzach i w następnym filmie będę się do tego odnosić, wyświetlać tutaj komentarze, będę wyrażać swój własny pogląd, potem będziecie Wy mi odpowiadać, sobie już będziemy mogli dyskutować w komentarzach, potem będę podawać kolejny temat i tak w kółko, i tak w kółko. Wydaje mi się, że to może być coś fajnego, przynajmniej mnie jara ta perspektywa.
Jednak jeśli Wam się to nie podoba, to po prostu <laughs> nie odpisujcie. Ja zrozumiem, że takich dyskusji nie chcecie i zrezygnujemy z tego elementu. Inspiracją do dzisiejszego tematu był post Wiktorii z konta White Books. Gdzieś tutaj Wam wrzucę screena tego postu. I teraz przeczytam jego treść i po prostu będę czekać na Wasze odpowiedzi, jak Wy się do tego odniesiecie. Fizyczna książka nigdy nie była dla mnie rzeczą świętą. Lubiłam, jak było widać, że ma ona swoją duszę, że nie jest tylko ozdobą. Kiedyś nawet bym nie przypuściła, że zagięcie rogu to coś złego. Wkraczając w sferę Bookstagrama, nagle zauważyłam, że chyba coś robię nie tak, skoro tutaj to grzech. To faktycznie taki jest. A to jedna z większych bzdur, jakie sobie wmówiłam. Cholernie nie lubię, jak wstawiając na story zdjęcie czytanej książki dostaję wiadomości: o nie, złamany grzbiet, aż serce boli, biedna książka, a nawet kiedyś zostałam zaatakowana, że jem i piję przy książce. Książka to rzecz fizyczna, to nie człowiek. Porównanie do złamanego kręgosłupa nie jest na miejscu, jeżeli kierujecie to do kogoś, a nie do samego siebie. W końcu, czemu mamy się przejmować stanem czyichś książek? Sama na ponad 700 tytułów na mojej półce wydałam pieniądze. Nabyta książka jest przecież w 100% moja. Mogę specjalnie ją wrzucić do wanny, mogę złamać grzbiet, jeśli tak mi wygodniej, mogę po niej pisać, zaznaczać, co tylko chcę. Bo czemu nie? A w drugą stronę każdy ma prawo do dbania o nie. Możecie je codziennie odkurzać, układać, przekładać, nie jeść przy niej. Naprawdę nie wiem, czemu temat traktowania książek tutaj wywołuje aż takie burze. Najważniejsza jest treść, a nie stan okładki i małe uszkodzenie. Bo przecież o tym mówimy. Nie omawiamy okładki, a historię. A to dla nas jest najważniejsze. Czyli podsumowując, tematem jest niszczenie książek, złamane grzbiety, zagięte rogi, zaznaczanie. Jestem ciekawa, jakie Wy macie do tego podejście, co Wy uważacie na ten temat, czy dbacie o swoje książki, czy też nie macie problemu z tym, że one się niszczą. Ja odniosę się do tego tematu tak, jak już milion razy powtarzałam w następnym filmie. No i czekam na Wasze odpowiedzi. A przechodząc już do podsumowania, to ten tydzień nie należał do najłatwiejszych. Działo się strasznie dużo, przez co nie miałam zbyt wiele czasu na czytanie, ale udało mi się skończyć Truly. No i na zawsze, ale z przerwą zostało mi około 70 stron. Tę pozycję na pewno dokończę dzisiaj. Jednak nie będzie ona należeć do moich ulubionych. Tak jak wspomniałam wcześniej, ci wyidealizowani bohaterzy i relacja jest dla mnie bardzo irytująca. I nawet już jak są rozdziały z teraźniejszości, gdzie głównego męskiego bohatera nie ma, to Elsie, czyli ta nasza damska postać, jest dla mnie niezwykle irytująca i po prostu nie do końca jestem w stanie ją polubić. Staram się patrzeć na tę pozycję z przymrużeniem oka, ponieważ był to debiut Taylor Jenkins-Reid i poza tym ja też nie jestem fanką jej powieści obyczajowych. Siedmiu mężów Evelyn Hugo uwielbiam. Daisy Jones, pomimo tego, że nie do końca mi podpasowała tematyką, to i tak uważam ją za dobrą książkę, bo To, co tam autorka zrobiła, w sposób, w jaki to napisała, jest po prostu superowy. No ale tu... Finalnie chyba wystawię 4 na 10 gwiazdek. Chciałam 3, ale mówię, to jest debiut. Lubię też tą autorkę, więc tak po prostu troszkę zawyżam tą ocenę i mam nadzieję, że jej kolejna książka, która wyjdzie w tym roku, bodajże w maju czy coś takiego, będzie mi się podobać tak jak Siedmiu Mężów i będzie stylistycznie tak dobra jak Daisy Jones. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Ja strasznie stęskniłam się za nagrywaniem, gadaniem do kamery, no i przede wszystkim za Wami, za naszymi interakcjami i rozmowami w komentarzu. Niedługo na pewno pojawi się nowy film, który będzie vlogiem z akcji, którą przeprowadzam w lutym, a mianowicie z posesyjnym maratonem. Będzie się zaczynał od 15 do 22, tak mi się wydaje, nie jestem pewna, tutaj wrzucę Wam grafikę lutego. Na moim Instagramie macie wszystkie szczegóły i będzie mi bardzo miło, jeśli weźmiecie udział. Oczywiście nie musicie być studentami, po prostu chodzi o to, żebyśmy sobie razem mogli poczytać książki, a studenci, którzy cierpieli przez sesję, wreszcie będą mieli czas, żeby poświęcić się swojej pasji. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę i komentowania. I widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!